Witamy wszystkim, wszystkich w naszym pierwszym odcinku Minecraft. Jest ze mną...
Szary.
Tak, a ja jestem Henon. I jest to nasz pierwszy odcinek z serii Minecraft.
Nie widzi mnie. O.
No, no to zaczynamy od czego? Od ścinania drewna, nie?
No, jak w każdym odcinku.
No. Że od razu na, na wstępie powiem, że nasza głupota jest strasznie duża.
O.
Tak się proszę po prostu zrozumieć to.
Czemu się przyznajesz?
Muszę o wszystkim wiedzieć.
To. No, wcale, że nie muszą.
No.
Bo jeszcze na F B I pójdą.
No, od, odcinki będą wychodzić tak czasami może nawet po trzy cztery w tygodniu. Tak, zależy, czy będzie wolny czas.
No.
No i w sumie zobaczymy, jak to się nam wszystko potoczy. A teraz już wróćmy. Oj, przepraszam bardzo za G G.
No.
Zapomniałem wyłączyć. Właśnie pierwsze objawy głupoty.
Mm. Ja już mam kolejne.
<laughs>
Więc ten trzeba...
Mamy lekkie lagi.
Wow. O nie! Wrzuciłem.
Także nazbieramy trochę drewna i w sumie dzień dopiero nastaje.
No ja buduję sobie siekierkę.
Ile już masz drewna?
Co? czterdzieści dwa. Wow.
Tak, mój kochany piesek.
No.
<laughs>
Ścinam.
Że ja już sobie przerobię to na ten, na deski wszystko.
Ja też już mam.
Dobra, mam ładnie stack i ten. To wiem, co zrobię. Zrobię tak.
To jest za wysoko.
I tak.
Nie sięgam, podsadź mnie.
Dobrze, Michał, podsadzę cię. No, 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 właśnie. A tak jeżeli chodzi o nasze prawdziwe imiona, to ja jestem Łukasz, a Szary Michał.
A nie, ja wam nie powiem.
<laughs> Także możecie go podać na policję.
No więc... Możemy.
Ja sobie robię podstawowe itemy. Mam motykę robić?
Jak chcesz.
Ja zrobię. Żeby było ładniej. Wszystko drewniane. O. Dobra.
Ta, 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 ta. W sumie to w ogóle jest mój pierwszy odcinek na YouTube'a. Na YouTubie. No. I tak za bardzo nie wiem, co mówić.
No.
Dlatego Michał opowie kawał. <laughs>
<laughs> Nie, ja, nie ma tak łatwo.
Kurczę, ścina mi się. Bardzo przepraszam za to. Ale to tylko tak będzie przez chwilę, bo zawsze tak mam.
Czekaj, kucnij, wskoczę na ciebie.
Dobra, skacz.
O, z tego.
Dobra, dawaj.
Nie umiem.
No bo ty masz krzywe, krzywe oczy.
Krzywe nogi. E, postaw to tu.
Zbieraj też sadzonki, nie? Bo one się przydadzą. Na później. Chociaż przyznam się, że bardziej wolałbym takie zwykłe drewno. Te ciemne mi się jakoś nie podoba. Nie podoba mi się, nie podoba mi się w tym update'cie, że teraz deski mają inny kolor. Tak jakoś przy-,
No, ale to jest przydatne do budowy domku.
tak jakoś się przyzwyczaiłem, że, że jest tylko jeden kolor desek i tak teraz mi to... Znaczy podoba mi się kolor brzozy tych desek. Taki ładny, kremowy. Taki nie kremowy, tylko taki jasny bardzo.
No.
On mi akurat podpadł.
O, postaw już.
Ale lagi. Ty też masz takie lagi?
Nie, postaw już.
Co mam postawić? Crafting? Aha, bo ci ukradłem. To może ty kop ten, ty kop trochę tego drewna jeszcze, a ja pójdę wykopać kamień, ok?
No.
Aha, i słuchaj, jeszcze zapomniałem się ciebie zapytać. O, węgiel znalazłem tutaj, ale chyba tylko jeden. Zapo- zapomniałem się ciebie zapytać, czy gdzie będziemy robili dom? Taki już oficjalny domek. W górze czy gdzie?
No, ja myślę, że
Bo tak to w górze tak fajnie, przyjemnie wygląda.
zbudujemy według może tego pomysłu, co budowaliśmy już go, tylko że z kimś innym.
Aha, tamto.
No to takie z szybami.
Dobra, do, okej, to to jest w sumie dobry pomysł. Tylko proszę cię, nie na biomie zimowym, bo...
No tylko zrobimy z tego, z ciemnego drewna go.
No, trochę ciemnego, trochę jasnego to już.
A gdzie jesteś?
Zobacz, kopię kamień. Ja to się ten top tepnij się do mnie, ale jeszcze nazbieraj trochę tego drewna.
Już chyba wiem, gdzie jesteś.
Także...
Blisko ile minut odcinki.
Jeszcze...
No nie, no, no nie znajdę cię.
Odcinki tak, odcinki tak będą, nie wiem, tak do wszystkich teraz to mówię. Odcinki będą takie, nie wiem, dwudziestominutowe, może trochę dłuższe. To już.
No ale to kiedy indziej, bo trzeba na YouTube, to z telefonem a mi się teraz nie chce.
No spoko. Także wiecie. O i ten, e, słuchajcie, będziemy robić, nie, nie będziemy robić tak jak niektórzy, że na przykład jak będą coś budować, to, to robią cięcia czy coś takiego. Na przykład część będziemy budowali z wami, taką większą część, a to już takie, wiecie, szczegóły to, to już sami zrobimy, żebyście się nie nudzili. W sumie teraz też się pewnie nudzicie, bo te pierwsze odcinki zawsze są...
Tylko ja cię znaleźć nie mogę.
Zaraz do ciebie przyjdę, spokojnie. Te pierwsze...
A może mi swoje kordy podaj, naciśnij F trzy.
E, X minus dwieście trzy, Y siedemdziesiąt jeden, e, minus dwieście trzy.
dwieście trzy to czy...
Chyba, chyba ci wystarczy.
A X? A znaczy Y?
dwieście dziewięć. O wiem, dokończę kilofa. Drugi sezon raczej też się pojawi. To już może w większej grupie. A jeszcze nie wiem kto.
No, ja muszę cię znaleźć.
Dobra, czekaj, ja już tam do ciebie przyjdę.
Nie no, to ja cię znajdę, bo już idę.
Czekajcie, wiem co zrobię na chwilkę. Opcje. Ustawienie graficzne. Teraz powinno być chyba trochę lepiej. Kurczę, czekaj, ja cię tepnę.
No.
Ile masz drewna?
Ja yy, sześć, trzy staki i jedenaście.
A, to ładnie. Powinno nam na razie starczyć.
To masz już kamień, to chodź za mną.
Czekaj. Oj. Gdzie ty?
To jakieś zwierzęta zabijmy.
No, też by się przydało. Ja, ja mam miecz, to ten. Drewniany, haha.
No więc...
O, owca. Owca.
Gdzie by tu zbudować?
A nie, to wilk.
To trzeba...
Czy, wiesz, jak wszedł, jak wszedłem na serwer, to tam, jak wszedłem na serwer, nie?
O, chyba już wiem gdzie. Co? No.
To widziałem trochę tego, trochę krów tam dalej, tak mi się świat jakby zbagował. O, widzę świnię. Chodź.
No ja też. O, pełno tu ich, na drzewach są.
I owca widzę.
To czekaj, to zabij świnię, ja tam pójdę po owce.
Owca.
To ja pójdę tam dalej po świnia.
O, pustynia z tym.
Au. Życie straciłem, bo spadłem.
Albo piasek, nie wiem.
Kurczę, przepraszam za te lagi, ale nie wiem, co się dzieje.
A ta świnia podskoczyła tak wysoko, że nawet wyżej niż ja.
Przepraszam za te lagi, ale jakoś tak nie wiem, co się dzieje. Zwykle nie mam takich lagów. W ogóle nie mam lagów.
Mam jedno mięsko.
O cholera jasna, nawet świni nie mogę trafić. Tak, też masz takie lagi?
Nie.
No ty, ty masz fajnie.
Oj, oj, już się noc robi. Będzie trzeba się schować.
Zaraz będziemy musieli się gdzieś wkopać. Jakby co to tam starczy. O Jezus, teraz to już w ogóle. Pewnie stracę połowę widzów przez to. No ale trudno się mówi. A nie będę robił cięcia, bo... Ach, cholera.
Gdzie jesteś?
Tutaj przed tobą.
O, to może
To idziemy się w-, wkopać się choć gdzieś, co?
ziemię.
Tutaj tak? Dobra.
Yy, no więc, drodzy widzowie, już kończymy ten odcinek. Pożegnaj się.
Dobrze, tak. Właśnie czekaj, tylko to dokończymy. I...
Oczekujcie na następne odcinki.
Tak. Będą się pokazywali... Pokazywały.
Czekajmy na żółty guziczek.
Tak, na żółty guziczek. No chyba wiecie, co robić, nie?
Co?
Kciuki w górę.
Więc żegnam wszystkich.
No, ja też. Papa, pomachaj ładnie, tylko mnie nie uderz. Papa.
Pa, pa.